W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku siedemdziesięciotrzyletni mężczyzna wszedł do gabinetu psychiatrycznego, trzymając w drżących dłoniach gruby, podniszczony notatnik. Każda z pięćdziesięciu siedmiu stron zawierała szczegółowy opis jego własnej śmierci. Nie były to zmyślone historie czy koszmary sennej wyobraźni. To były wspomnienia tak żywe i precyzyjne, że lekarz czytający je poczuł lodowaty dreszcz przebiegający po kręgosłupie. Mężczyzna nie tylko pamiętał moment śmierci, ale także każdy szczegół tego, co działo się po drugiej stronie. A najgorsze było to, że niektóre z tych śmierci naprawdę się wydarzyły. Zanim zagłębimy się w tę podróż, która rzuca wyzwanie wszystkiemu, co wiemy o życiu i śmierci, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. To, co zaraz odkryjesz, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości. Wszystko zaczęło się w niewielkim mieście w środkowej Europie, gdzie doktor Elizabeth Kowalski prowadziła prywatną praktykę psychiatryczną. Przez dwadzieścia lat swojej kariery widziała najróżniejsze przypadki, od łagodnych depresji po złożone zaburzenia osobowości. Ale nic nie przygotowało jej na to, co usłyszała tamtego deszczowego październikowego dnia. Mężczyzna, który przedstawił się jako Stanisław Nowak, wyglądał na swoje lata. Siwe włosy, zmarszczki głęboko wryte w twarz, drżące ręce typowe dla kogoś w podeszłym wieku. Ale jego oczy, w jego oczach płonął blask, jakby patrzył na świat z perspektywy, której nikt inny nie mógł zrozumieć. Pani doktor, powiedział spokojnym, ale pełnym determinacji głosem, wiem, że to, co zaraz powiem, zabrzmi jak majaczenia szaleńca, ale muszę to z siebie wyrzucić, zanim znowu umrę. Doktor Kowalski podniosła wzrok z nad notatek. Znowu umrze? Co pan ma na myśli? Stanisław położył notatnik na biurku między nimi. Przez ostatnie pięćdziesiąt lat mojego życia umarłem pięćdziesiąt siedem razy. Za każdym razem w innej rzeczywistości. Za każdym razem pamiętam wszystko. Ból, strach, moment, gdy wszystko się kończy i to, co dzieje się potem. Ale zamiast iść dalej, wracam tutaj, do tej wersji rzeczywistości, z wszystkimi wspomnieniami nienaruszonymi. Lekarka próbowała zachować spokój. To nie był pierwszy pacjent z urojeniami na temat śmierci czy życia pozagrobowego, ale coś w jego sposobie mówienia, pewność w głosie, szczegółowość, z jaką opisywał swoje doświadczenia, sprawiło, że nie mogła tego tak łatwo odrzucić. Może opowie mi pan o jednej z tych śmierci? Zapytała ostrożnie. Stanisław otworzył notatnik na pierwszej stronie. szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, w alternatywnej rzeczywistości numer jeden, zginąłem w wypadku samochodowym na trasie prowadzącej przez górską przełęcz. Jechałem niebieskim Volkswagenem Beetle, model tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć.
Było dokładnie czternaście dwadzieścia trzy, gdy czerwony samochód ciężarowy stracił kontrolę na śliskiej drodze i uderzył w moją stronę pojazdu. Czułem, jak żebra przebijają płuca. Smak krwi wypełnił mi usta. Umarłem dokładnie czternaście dwadzieścia siedem. A ostatnią rzeczą, którą widziałem, był numer rejestracyjny ciężarówki B G czterdzieści cztery siedem jeden. Doktor Kowalski robiła notatki, ale jej ręka drżała lekko. Detale były niepokojąco precyzyjne. Ale to nie koniec, kontynuował Stanisław. Po śmierci nie było białego światła czy tunelu. Znajdowałem się w przestrzeni, którą mogę opisać tylko jako nieskończoną bibliotekę, gdzie każda książka przedstawiała inną wersję rzeczywistości. Widziałem inne wersje siebie. Tego, który został inżynierem zamiast nauczyciela. Tego, który poślubił swoją pierwszą miłość. Tego, który przeprowadził się do Ameryki. I powoli zacząłem rozumieć, że istnieje nieskończona liczba światów, w których żyje różne życia. Z każdą minutą rozmowy historia stawała się bardziej złożona i niepokojąca. Stanisław opisywał śmierci od nowotworów, utonięcia, upadków z wysokości, nawet egzekucji w alternatywnych rzeczywistościach, gdzie historia potoczyła się inaczej. Jego głos pozostawał spokojny, ale doktor Kowalski zauważyła, jak jego dłonie drżały za każdym razem, gdy opisywał moment śmierci. W rzeczywistości numer siedem, kontynuował, przewracając kolejną stronę. Zginąłem na raka płuc w wieku sześćdziesięciu trzech lat. Ale to nie była zwykła choroba. W tamtej linii czasowej ludzkość odkryła sposób na przedłużenie życia poprzez manipulację genetyczną, ale efektem ubocznym były agresywne nowotwory. Pamiętam zapach środków dezynfekujących w szpitalu. Smak metaliczny w ustach przez chemioterapię, która nie działała. Pamiętam ostatnie słowa, które powiedziałem do żony. Nie tej z naszej rzeczywistości, ale innej wersji, która w tamtym świecie była chirurgiem. Doktor Kowalski przerwała mu. Panie Stanisławie, może opowie mi pan więcej o tych różnych wersjach ludzi, których zna. To wydaje się niemożliwe. Starszy mężczyzna zamknął oczy, jakby próbował przypomnieć sobie szczegóły. Pani doktor, czy pamięta pani, jak wyglądała pani w wieku dwudziestu pięciu lat? Miała pani wtedy krótkie, rude włosy i małą bliznę nad prawą brwią po wypadku rowerowym w dzieciństwie. Studiowała pani psychiatrię na uniwersytecie w Krakowie, ale przez jakiś czas rozważała pani rezygnację i przejście na biologię morską. Lekarka pobladła. Rzeczywiście miała rudą grzywkę w młodości. Rzeczywiście miała bliznę nad brwią, ale najważniejsze, przez pierwsze dwa lata studiów psychiatrycznych rzeczywiście myślała o zmianie kierunku na biologię morską.
Nigdy nie mówiła o tym nikomu. Jak Stanisław mógł o tym wiedzieć? To niemożliwe, wyszeptała. Skąd pan to wie? Ponieważ w rzeczywistości numer dwadzieścia jeden poznałem panią jako doktor Elizabeth Nowak. Tak, nosiła pani moje nazwisko, ponieważ byliśmy małżeństwem. Była pani biologiem morskim. Specjalizowała się pani w badaniu głębinowych stworzeń. To dzięki pani odkryciu ludzkość w tamtej rzeczywistości nauczyła się komunikować z istotami z głębin oceanicznych, które okazały się być inteligentne. Ale ja zmarłem tam w wieku czterdziestu lat na atak serca, zanim mogłem zobaczyć, jak pani praca zmienia świat. Ale najgorsze były szczegóły o ludziach z jego życia w tych innych światach. W rzeczywistości numer dwanaście, mówił, kartkując notatnik. Moja siostra Maria nie wyszła za mąż za Kazimierza. Zamiast tego była znaną pianistką koncertową. Miała długie kasztanowe włosy, które zawsze nosiła splecione w warkocz i małą bliznę na lewej dłoni po wypadku z nożem w dzieciństwie. W tej rzeczywistości zmarła na zawał serca w wieku pięćdziesięciu dwóch lat, podczas koncertu w filharmonii. Doktor Kowalski poczuła, jak po plecach przebiega jej dreszcz. Opisywana przez Stanisława Maria brzmiała zupełnie inaczej niż ta, którą znała z jego wcześniejszych sesji. W rzeczywistości jego siostra była skromną księgową, zamężną z Kazimierzem i nie miała żadnego muzycznego talentu. Ale blizna na lewej dłoni, o tym wspomniał już wcześniej. Panie Stanisławie, przerwała mu ostrożnie, jak może pan być pewien, że to nie są tylko bardzo żywe sny lub halucynacje? Starszy mężczyzna spojrzał na nią z wyrazem smutku w oczach. Pani doktor, proszę sprawdzić archiwalne wiadomości z szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Wypadek na górskiej przełęczy. Niebieski Volkswagen Beetle. Czerwona ciężarówka z numerem B G cztery siedem jeden. Młody mężczyzna zginął na miejscu o czternastej dwadzieścia siedem. Przez następne tygodnie doktor Kowalski nie mogła przestać myśleć o słowach Stanisława. Śniły jej się jego opowieści. Budziła się w nocy z dreszczem, zastanawiając się nad znaczeniem jego słów. Jako racjonalna naukowiec powinna była odrzucić jego twierdzenia jako urojenia chorego umysłu. Ale coś w jego oczach, w sposobie, w jaki opisywał najdrobniejsze szczegóły, sprawiało, że nie mogła tego zrobić. Pierwszym impulsem było skonsultowanie się z kolegami psychiatrami. Pokazała nagrania z sesji profesorowi Marcinowi Zajkowskiemu, jednej z najbardziej szanowanych postaci w polskiej psychiatrii. Po odsłuchaniu fragmentów jego reakcja była przewidywalna.
Elizabeth, to klasyczny przypadek urojeniowej konstrukcji rzeczywistości alternatywnej, prawdopodobnie związane z początkami demencji albo zaburzeniami dysocjacyjnymi. Pacjent tworzy złożone fantazje jako mechanizm radzenia sobie z lękiem przed śmiercią. Nic niezwykłego. Ale profesor Zajkowski nie słyszał szczegółów o sobie samym, które Stanisław ujawnił podczas jednej z sesji. Opisał profesora jako różną wersję. W alternatywnej rzeczywistości był on nie psychiatrą, ale pilotem wojskowym, który zginął podczas tajnej misji nad Morzem Bałtyckim. Stanisław wiedział o bliźnie na lewej nodze profesora, o jego nieopowiadanych nikomu koszmarach sennych związanych z lataniem, nawet o jego sekrecie z młodości, że przez rok ukrywał, iż ma problemy ze wzrokiem, bo bał się, że nie będzie mógł zostać pilotem. Przeciwko wszystkim swoim naukowym przekonaniom, doktor Kowalski postanowiła sprawdzić twierdzenia Stanisława, ale nie tylko te dotyczące wypadków. Postanowiła zweryfikować jego wiedzę o ludziach, których opisywał. To, co znalazła w archiwach lokalnych gazet i w prywatnych rozmowach z opisywanymi osobami, sprawiło, że zakwestionowała wszystko, w co dotąd wierzyła. Artykuł z siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Tragiczny wypadek na przełęczy. Młody nauczyciel ginie w zderzeniu z ciężarówką. Szczegóły pasowały idealnie do opowieści Stanisława, łącznie z numerem rejestracyjnym ciężarówki i czasem śmierci. Ale to było niemożliwe. Stanisław w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku miał zaledwie dwadzieścia siedem lat i żył. Uczył w miejscowej szkole, był zdrowy i aktywny. Jak mógł umrzeć w wypadku, a jednocześnie kontynuować swoje życie? Doktor Kowalski postanowiła zgłębić temat dalej. Sprawdziła kilka innych śmierci z notatnika Stanisława. Z każdą nową weryfikacją rzeczywistość stawała się coraz bardziej fragmentaryczna. Znalazła ślady wypadków, chorób, nawet przestępstw, które pasowały do opisów starszego mężczyzny, ale we wszystkich przypadkach ofiarą był ktoś inny, zawsze z podobnym nazwiskiem, podobną historią życia, ale nigdy dokładnie ten sam człowiek. Jeszcze bardziej niepokojące było to, że Stanisław zdawał się posiadać wiedzę o rzeczach, których nie powinien był wiedzieć. Opisywał szczegóły z życia ludzi, których nigdy nie spotkał w tej rzeczywistości, a jednak jego informacje okazywały się niezwykle trafne. Wiedział o tajnych romansach, ukrytych traumach, nawet o szczegółach finansowych osób, z którymi nigdy nie rozmawiał. Najdziwniejszy przypadek dotyczył pani Anny Kowal, miejscowej bibliotekarki, której Stanisław nigdy nie spotkał.
Podczas jednej z sesji opisał ją jako inną wersję. W alternatywnej rzeczywistości była ona znaną pisarką fantastyczną, która stworzyła serię powieści o podróżach w czasie. Stanisław podał szczegóły jej niezapisanych pomysłów na książki, opisał jej sekretne hobby, kolekcjonowanie starych map astronomicznych oraz wspomniał o jej ukrytym talencie do malowania akwarelami. Gdy doktor Kowalski ostrożnie zasięgnęła języka u pani Kowal, okazało się, że wszystkie te informacje były prawdziwe. Anna rzeczywiście pisała w ukryciu fantastyczne opowiadania, rzeczywiście kolekcjonowała mapy gwiazd i rzeczywiście malowała akwarele, ale nigdy nikomu o tym nie mówiła. Co więcej, gdy usłyszała o alternatywnej wersji siebie jako znanej pisarce, zaczęła płakać. Od dzieciństwa marzyłam o zostaniu pisarką, powiedziała przez łzy. Ale rodzice uważali to za głupotę. Czasami mam sny tak żywe, że czuję się, jakbym rzeczywiście była sławna, jakbym podpisywała autografy na swoich książkach. Budzę się z takim poczuciem straty, jakbym traciła coś, co było naprawdę moje. Te słowa sprawiły, że doktor Kowalski zaczęła zastanawiać się nad czymś przerażającym. Czy wszyscy mamy czasami takie sny? Czy to są glimpsy innych wersji naszego życia, które dzieje się równolegle w różnych rzeczywistościach? Postanowiła przeprowadzić nieformalne badanie wśród swoich znajomych i pacjentów. Pytała o sny, które wydawały się zbyt rzeczywiste, o umiejętności, których nigdy się nie uczyli, ale jakoś posiadali, o znajomość miejsc, których nigdy nie odwiedzili. Wyniki były niepokojące. Około trzydzieści procent osób przyznało się do takich doświadczeń. Jedna z pacjentek, młoda kobieta o imieniu Katarzyna, opisała sen, który powtarzał się przez lata. Śnię, że jestem chirurgiem w szpitalu, który nie istnieje w żadnym mieście, które znam. Znam każdy korytarz, każdy pokój. Znam wszystkich lekarzy, pielęgniarki, nawet pacjentów. W tym śnie ratowałam życie małego chłopca po wypadku samochodowym. Pamiętam zapach środków dezynfekujących, uczucie skalpela w ręku, radość, gdy operacja się udała. Budzę się z takim poczuciem kompletności, jakbym robiła dokładnie to, do czego zostałam stworzona. Katarzyna była księgową. Nigdy nie studiowała medycyny, nie miała medycznego przeszkolenia. Ale gdy doktor Kowalski zapytała ją o szczegóły procedury chirurgicznej z jej snu, odpowiedzi były zaskakująco dokładne. W miarę jak badania doktor Kowalski postępowały, zaczęła odkrywać wzorzec, który przyprawiał ją o zimne poty. Nie był to przypadek odosobniony.
W archiwach medycznych z różnych krajów znalazła raporty o pacjentach opisujących podobne doświadczenia, wspomnienia o śmierciach w alternatywnych rzeczywistościach, niemożliwa wiedza o wariantach życia innych osób, precyzyjne szczegóły dotyczące wydarzeń, które nigdy się nie wydarzyły w tej linii czasowej. Najstarszy zarejestrowany przypadek datowany był na tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok we Francji, gdzie starszy mężczyzna twierdził, że pamięta swoją śmierć podczas pierwszej wojny światowej w trzech różnych wersjach konfliktu. Lekarze odrzucili jego twierdzenia jako urojenia wojenne, ale zachowane notatki zawierały szczegóły strategii militarnych sklasyfikowane przez dziesięciolecia. Podobne przypadki znajdowano w różnych krajach. W Niemczech kobietę, która opisywała alternatywne plany wojenne z niezwykłą precyzją. W Stanach Zjednoczonych weterana z Wietnamu z niemożliwą wiedzą o klasyfikowanych operacjach. Wzorzec był jasny i przerażający. Około co dwadzieścia trzydzieści lat pojawiały się osoby, zazwyczaj starsze, często o podobnych nazwiskach, które twierdziły, że pamiętają swoje śmierci w alternatywnych rzeczywistościach. Wszystkie przypadki łączyła jedna niepokojąca cecha. Ich wspomnienia często pasowały do rzeczywistych, ale niewyjaśnionych śmierci osób o podobnych tożsamościach lub zawierały informacje, które były prawdziwe, ale niedostępne w czasie, gdy zostały ujawnione. Co więcej, doktor Kowalski zauważyła, że przypadki występowały częściej w momentach wielkich zmian historycznych, wojen, rewolucji, przełomów technologicznych. Jakby jakoś turbulencje w historii powodowały przecieki między rzeczywistościami. Doktor Kowalski została wezwana na konsultacje przez zespół międzynarodowych badaczy. Profesor Heinrich Müller z Uniwersytetu w Zurychu przedstawił teorię, która zmroziła krew w żyłach wszystkich obecnych. Co jeśli rzeczywistość nie jest liniarna, ale stanowi nieskończoną pajęcinę równoległych wszechświatów, gdzie każda możliwa wersja naszego życia dzieje się jednocześnie, pokazując złożone diagramy. A jeśli niektóre świadomości mogą, w momencie śmierci, przemieszczać się między tymi rzeczywistościami, zachowując wspomnienia z poprzednich inkarnacji. Profesor Aleksandr Petrow z Moskwy odkrył kluczowy wzorzec. Wszystkie te osoby w momencie swojej pierwszej śmierci znajdowały się w pobliżu miejsc o wysokiej aktywności geomagnetycznej. Te anomalie mogą działać jako katalizatory, umożliwiające transfer świadomości między wymiarami. Teoria wyjaśniała niemożliwe. Stanisław i jemu podobni byli podróżnikami między rzeczywistościami, którzy w momencie śmierci przenosili się do najbliższej równoległej wersji swojego życia. Jednak pytanie, które nękało wszystkich badaczy, brzmiało: dlaczego akurat te osoby?
Co sprawiło, że ich świadomość była zdolna do takiej podróży, podczas gdy miliardy innych ludzi umierały definitywnie w swoich rzeczywistościach? Odpowiedź przyszła z najmniej oczekiwanego źródła. Podczas jednej z sesji Stanisław wspomniał o szczególnie traumatycznej śmierci z rzeczywistości numer trzydzieści cztery, gdzie zginął w eksplozji laboratorium podczas eksperymentów z cząstkami subatomowymi. To była inna wersja mnie, mówił z zamyślonym wyrazem twarzy. Ten Stanisław był fizykiem kwantowym. Pracował nad teorią wieloświatów. Chwilę przed śmiercią zrozumiał coś fundamentalnego o naturze rzeczywistości. Jego ostatnia myśl przed eksplozją była przerażająca. Świadomość to nie produkt mózgu, ale fundamentalna siła wszechświata, która może istnieć niezależnie od materii. Słowa te rzuciły nowe światło na całą sprawę. Czy możliwe było, że te osoby nie były przypadkowymi podróżnikami między wymiarami, ale skutkiem eksperymentów przeprowadzanych przez ich alternatywne wersje? Czy różne wersje Stanisława, pracując nad podobnymi projektami w różnych rzeczywistościach, przypadkowo stworzyły most między światami? Im więcej badaczy zagłębiało się w ten temat, tym bardziej niepokojące stawały się implikacje. Jeśli istniało nieskończone multiwersum, a świadomość mogła przemieszczać się między rzeczywistościami, to co działo się z oryginalnymi mieszkańcami tych światów, gdy przybywały obce świadomości? Stanisław zdawał się to rozumieć lepiej niż ktokolwiek inny. W każdej rzeczywistości, do której przechodzę, wyjaśniał podczas jednej z ostatnich sesji, zastępuję wersję siebie, która tam zmarła, ale czasami czuję obecność. Jakby oryginalna świadomość wciąż tam była, uwięziona w tle, obserwująca, jak ktoś obcy żyje jej życiem. Te słowa sprawiły, że doktor Kowalski zaczęła się zastanawiać nad czymś przerażającym. Czy wszyscy mieszkamy w rzeczywistości, która naprawdę jest nasza? Czy niektórzy z nas to również podróżnicy z innych wymiarów, którzy zapomnieli o swoich poprzednich śmierciach? Badania pokazały, że około zero przecinek zero zero jeden procent populacji światowej wykazuje oznaki przesunięcia rzeczywistości. Dziwne wspomnienia, znajomość miejsc, których nigdy nie odwiedzili, umiejętności, których nigdy się nie nauczyli. Czy to byli ukryci podróżnicy między wymiarami? Sprawa Stanisława stała się punktem wyjścia dla nowej dziedziny nauki. Zespoły badaczy rozpoczęły poszukiwania innych przypadków, próbując zrozumieć mechanizm przechodzenia między rzeczywistościami. Ale najważniejsze pytanie pozostało bez odpowiedzi. Co się dzieje, gdy podróżnik między wymiarami umiera w swojej ostatecznej rzeczywistości? Czy wtedy rzeczywiście odchodzi na zawsze? Czy może znajdzie sposób, aby podróżować dalej do jeszcze bardziej odległych wariantów istnienia?
Stanisław zmarł spokojnie we śnie trzy miesiące po rozpoczęciu terapii z doktor Kowalski. Jego ciało zostało pochowane na miejscowym cmentarzu, ale jego notatnik pozostał jako jedyny namacalny dowód na istnienie zjawiska, które może rewolucjonizować nasze rozumienie życia, śmierci i natury rzeczywistości samej w sobie. Ostatnie tygodnie życia Stanisława były szczególnie niepokojące. Jego opowieści stawały się coraz bardziej fragmentaryczne, jakby różne rzeczywistości zaczynały się mieszać w jego umyśle. Opisywał sytuacje, w których widział jednocześnie kilka wersji tej samej osoby. Słyszał rozmowy prowadzone w różnych językach przez te same usta, obserwował zdarzenia rozgrywające się równolegle w tym samym miejscu, ale w różnych rzeczywistościach. Pani doktor, mówił podczas jednej z ostatnich sesji, zaczynam widzieć wszystkie linie czasowe jednocześnie. To jak oglądanie telewizora z tysiącem kanałów naraz. W tej chwili widzę panią jako psychiatra, ale także jako biologa morskiego z rzeczywistości dwadzieścia jeden, jako malarką z rzeczywistości trzydzieści siedem, nawet jako astronautkę z rzeczywistości, gdzie ludzkość skolonizowała Marsa w latach osiemdziesiątych. Jego głos drżał z emocji. Ale najgorsze jest to, że zaczynam tracić poczucie tego, która rzeczywistość jest prawdziwa. Czy ten Stanisław, który z panią rozmawia, to oryginalny? Czy może jestem tylko kolejnym podróżnikiem, który zastąpił kogoś, kto zmarł w tej linii czasowej? Te słowa sprawiły, że doktor Kowalski zaczęła się zastanawiać nad czymś przerażającym, co niepokoiło ją od początku ich spotkań. Czy wszyscy mieszkamy w rzeczywistości, która naprawdę jest nasza? Czy niektórzy z nas to również podróżnicy z innych wymiarów, którzy zapomnieli o swoich poprzednich śmierciach, a ich oryginalne wersje zostały wyparte czy zastąpione? Ostatnie wpisy w notatniku były najbardziej niepokojące. Stanisław pisał o wielkim przejściu, o momencie, gdy wszystkie jego alternatywne wersje miały się połączyć w jedną, ostateczną świadomość. Opisywał wizje, w których widział wszystkie swoje życia naraz, jako nauczyciela, fizyka, artystę, żołnierza, polityka, nawet kobietę w rzeczywistości, gdzie urodził się w innej płci. Rozumiem teraz, pisał drżącym pismem, że śmierć to nie koniec, ale moment, w którym wszystkie wersje naszego istnienia się łączą. Każda śmierć to krok bliżej do zrozumienia, kim naprawdę jesteśmy. Nie jedną osobą, ale całą konstelacją możliwości, wszystkimi wersjami siebie, które mogliśmy być. W ostatnim wpisie, datowanym na dzień przed śmiercią, Stanisław napisał coś, co zmroziło krew w żyłach doktor Kowalski, gdy przeczytała to po jego pogrzebie. Wiem już, że jutro umrę po raz ostatni w tej rzeczywistości, ale to nie będzie koniec.
To będzie prawdziwy początek. Wszystkie moje alternatywne wersje czekają na mnie po drugiej stronie, gotowe, aby stać się jednością. A może... Może znajdę sposób, aby przesłać wiadomość do innych rzeczywistości, aby ostrzec inne wersje siebie o tym, co nas czeka. Czy jego śmierć w tej rzeczywistości była końcem podróży, czy może początkiem czegoś znacznie większego? Czy Stanisław rzeczywiście znalazł sposób na połączenie wszystkich swoich alternatywnych wersji w jedną, wszechwiedzącą świadomość? Dzisiaj, miesięcy po śmierci Stanisława, doktor Kowalski nadal otrzymuje tajemnicze listy od ludzi z całego świata, którzy twierdzą, że znali inną wersję zmarłego mężczyzny. Niektórzy piszą o Stanisławie jako o fizyku, który pracował nad teorią multiversum w CERNie. Inni opisują go jako artystę, który tworzył obrazy przedstawiające różne rzeczywistości. Jeszcze inni jako polityka, który próbował ostrzec świat przed niebezpieczeństwami eksperymentów z czasoprzestrzenią. Ale najdziwniejsze są listy od ludzi, którzy twierdzą, że Stanisław skontaktował się z nimi we śnie. Opisują sny tak żywe, że wydają się rzeczywiste, w których Stanisław ostrzega ich przed eksperymentami naukowymi, które mogą prowadzić do rozerwania rzeczywistości. Niektóre z tych ostrzeżeń odnoszą się do prawdziwych projektów badawczych, o których nie było publicznej wiedzy. Wszystkie te wersje łączy jedno. Każda z nich zmarła w tajemniczych okolicznościach, chwilę przed dokonaniem jakiegoś przełomowego odkrycia związanego z naturą rzeczywistości i czasu. Czy to przypadek? Czy może wszystkie wersje Stanisława prowadziły podobne badania w swoich rzeczywistościach, każda zbliżając się do tej samej przerażającej prawdy? Czy Stanisław Nowak był szaleńcem z urojeniami, czy może pierwszym udokumentowanym podróżnikiem między równoległymi rzeczywistościami? Czy jego śmierć oznacza koniec tej niezwykłej historii? Czy może początek czegoś, co zmieni nasze rozumienie natury istnienia? Jedno jest pewne. Sprawa starca, który twierdził, że zmarł pięćdziesiąt siedem razy, otworzyła drzwi do pytań, na które nauka może nie być jeszcze gotowa odpowiedzieć. Ale może ty masz swoją teorię. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś wspomnień, które nie pasują do twojego życia? Czy miałeś sny tak żywe, że wydawały się wspomnieniami z innej rzeczywistości? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nierozwiązanych tajemnic, które mogą zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości. Pamiętaj, w nieskończonym multiwersum wszystko jest możliwe, a granica między życiem a śmiercią może być znacznie bardziej płynna niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy.